Dzień dobry Państwu. Zapraszam dzisiaj na rozdanie stypendiów Funduszu Milenium. Ojcze Januszu, który to już raz są rozdawane stypendia fundacji?
O, panie Andrzeju, tak bym przypuszczał, że przynajmniej to z dziesiąty raz e, jesteśmy razem, kiedy stypendia są rozdawane i pan jest również tutaj naszym gościem, z czego się bardzo, a bardzo cieszę.
Jak to było w tych czasach smuty covidowej? No bo nie było spotkania, prawda? Ale stypendia były chyba.
No właśnie, stypendia były, ale jak wspomniałem w kościele, niestety czas to był czas taki zamrożony, że nie było żadnych spotkań ani parafialnych, ani spotkań, powiedzmy, takie jak rozdawanie stypendiów, więc wszystko było wysyłane pocztą. A więc bardzo minimalny, w minimalny sposób.
Ilu jest stypendystów?
Wszystkich stypendystów w tym roku z Funduszu Milenium jest ponad około dziewięćdziesięciu. Ponad dziewięćdziesięciu, a to z naszej parafii jest siedemnastu, którzy dzisiaj otrzymają swoje stypendia. Najwięcej otrzymają stypendia w Mississaudze i w pozostałych okręgach Kongresu Polonii Kanadyjskiej.
Ojcze Januszu, to powiedzmy jeszcze, jak można się ubiegać, kto dostaje te, te stypendia, no i ile one wynoszą.
Każdy student polskiego pochodzenia może ubiegać się o, o stypendium, a który skończył pierwszy rok czasu studiów. To jest warunek, żeby mieć pewność. I studiuje przede wszystkim tutaj w Kanadzie, ale również wspieramy studentów, którzy studiują w Polsce, szczególnie medycynę. Także to jest bardzo ważne. A ile stypendia wynoszą? W zależności ile Fundusz Milenium zarobił. A więc jeśli powiedzmy sobie, tak jak w tym roku zarobił osiemdziesiąt tysięcy dolarów z dochodu, to te pieniądze są przeznaczone na te stypendia. Podzielone mniej więcej równomiernie, ale również według zasady, że ci, którzy mają się lepiej, to troszeczkę mniej, a ci, którzy są z biedniejszych rodzin, mają mniejsze możliwości, otrzymują więcej.
Czy do funduszu można się dołożyć?
Oczywiście, że ogłaszamy to co jakiś okres czasu i fundusz jest wzbogacany przede wszystkim poprzez osoby starsze, poprzez ich testamenty, które, którzy w testamencie zapisują jakiś udział właśnie dla Funduszu Milenium. I w ten sposób ten fundusz ano, wzrósł już do ponad czterech milionów dolarów.
Można też tam zastrzec na przykład tych, te osoby, bo wiem, że na przykład są stypendia dla dzieci z rodzin A K były takie.
Tak. A niektórzy, niektórzy powiedzmy sobie, rodziny zastrzegły sobie, że ich złoży, na przykład jedna, jedna rodzina złożyła bardzo wysoką, wielką donację na Fundusz Milenium, ale zastrzegła, że dostają ją tylko studenci, których rodziny brały udział w, w Powstaniu Warszawskim. I w ten czas no, te, ci studenci muszą udowodnić, że na przykład ich dziadek, czy kuzyn, czy ktokolwiek inny brał udział w powstaniu, czy powiedzmy, że jakiś dokument, czy książeczka ze zdjęciem, obojętnie w jaki sposób, aby było tylko powiązanie jego, powiedzmy sobie, no, stosunków z tą, z tą rodziną.
Dziękuję bardzo, gratuluję. No i zapraszamy wszystkich, bo chyba nie ma nic lepszego dla wsparcia naszej społeczności niż właśnie wspieranie młodzieży, która się uczy, polskiej młodzieży.
Oczywiście, że. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Gratuluję. No i proszę powiedzieć, jak to było, jaka była pani droga tutaj?
No to jakby jak przyjechałam, jestem katoliczką, pochodzę z rodziny jakby katolickiej. E, jakby przyjechałam, szukałam sobie kościoła, żeby były w języku polskim, bo ja wcześniej studiowałam w Polsce, jakby posługuję się językiem polskim. I jakby przyszłam do tego kościoła i na jakiejś mszy świętej usłyszałam, że ojciec Janusz powiedział, że jest coś takiego jak Fundusz Milenium, który oferuje różne stypendium, to jest jakby takie wsparcie finansowe dla studentów. Ja po mszy świętej podeszłam, zapytałam, czy jakby mogę aplikować, czy chociaż nie jestem z Polski, ale tylko posiadam kartę Polaka. Ojciec Janusz powiedział, że może, mogę to sobie zrobić, jakby załatwić różne dokumenty. Podeszłam, on mi podpisał to wszystko, jakby to było tak, nie wiem, nie wiem więcej, miesiąc chyba mi to zajęło czasu, bo jestem z Ukrainy i niektóre dokumenty teraz jest trudno dostać, uzyskać z funduszy, z jakichś urzędów skarbowych i tak dalej. I jakby dostałam taką informację, że zostało mi przyznane stypendium. To, <laughs> to było tak.
A gdzie się pani urodziła?
E, jakby urodziłam się w taki obwód winnicki na wsi Murafa. To jest taka bardzo znana <laughs> wieś.
Mhm. Tak, skąd znana?
Tak. E, proszę?
Znana, bo?
Bo jest dużo katolików. Mamy taki kościół, który ma chyba więcej jak sześćset lat.
Mhm.
Tak, i to jest dużo.
Czy w obwodzie jest też Pola, polski ksiądz tam, czy?
Ta, nie z Polski, jest z Ukrainy, ale dużo księdzy z Polski by przyjeżdża, albo większość księdzy to były na studiach, na seminarium, które były w Polsce.
Mhm. Mhm.
Niektóre mszy święte mamy w języku polskim, także ja jakby od dziecka uczę się tego języka polskiego i tak.
Mhm.
<laughs>
No to pięknie. A y, czy, co, co pani studiowała? Czego się uczyła?
Na Uniwersytecie Jagiellońskim studiowałam w Krakowie i studiowałam stosunki międzynarodowe.
Mhm.
I skończyłam dopiero w przeszłym roku, a w tym roku musiałam przeprowadzić się do Kanady, bo jakby Kanada ma taki program dla Ukraińców, który łatwiej jakby uzyskać tą wizę i przyjechałam to E, też dostałam wsparcie finansowe z innych funduszy, częst-, e, które mi pomogły jakby zapłacić za te studia tutaj w Kanadzie i część jakby też wsparcie finansowe z Funduszu Milenium też dostałam, także sobie jakby trochę mi pomaga Kanada, trochę Polska tutaj.
Mhm. A będzie chciała pani tu zostać? Jak to jest?
E, jeszcze nie jestem pewna, chciałabym, ale jeśli uda się mi jakby przeprowadzić rodzinę tutaj do Kanady.
No właśnie, a rodzina gdzie jest pani?
Na Ukrainie. Wszyscy moje są na Ukrainie, bo mam dwóch braci, matkę, ojca i wszyscy są na Ukrainie. Muszę być, mój ojciec i braci nie mogą jakby teraz wyjechać z Ukrainy z powodu, że nie, nie mogą opuścić, wszyscy mężczyźni nie mogą opuścić kraju.
Rozumiem. No to cóż, y, wszystkiego dobrego i, i gratuluję. Y, gratuluję w ogóle tej drogi, którą, którą pani obrała, bo trzeba chyba dużo siły mieć w sobie, y, żeby tak działać.
Dziękuję.
Y, co panią trzyma? Co, co, gdzie jest ta pani siła?
Yy, chyba bardzo dobre, bardzo miłe ludzie mi się w życiu.
Mhm.
Bo ja teraz też mnie przyjmuje jedna rodzina.
Rozumiem.
Takie jakby. Mam gdzie mieszkać i dostaję różne wsparcie z różnych, z, od, od dobrych ludzi.
Mhm.
Więc moi drodzy, bardzo Was serdecznie witam. A na rozdaniu stypendium e, przez Fundusz e, Milenium Polski Chrześcijańskiej. Tu po mojej lewej stronie stoi pan odpowiedzialny za fundusze. On ma czeki, e, które wypisał, które przygotował tak, jak zostało to e, zatwierdzone na spotkaniu. Po mojej prawej stronie jest pan Chabrowski. Pan Chabrowski jest przewodniczącym, prezesem Kongresu Polonii Kanadyjskiej na oddział, oddział Toronto. Ponieważ jesteśmy w kościele, powstaniemy i się pomodlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wspólnie razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Wszystkich razem tutaj z tego środowiska jest siedemnaście podań, które zostało złożonych i siedemnaście podań zostało zatwierdzonych i każdy coś otrzyma. Nawet jeśli będzie to, powiedzmy sobie, tam pięćset dolarów, czterysta, jeśli ktoś biedniejszy, tysiąc dolarów czy więcej, a to na pewno jest pomocne, e, jakąś książkę sobie dodatkowo kupić czy zapłacić, bo jak to się mówi, no, te pięćset dolarów na drodze nie leży. A żeby pójść i zarobić w McDonaldzie, to trzeba no, troszeczkę się mocno napracować i dużo czasu, dużo czasu stracić. Fundusz, chciałbym przypomnieć, czym jest Fundusz Milenium Polski Chrześcijańskiej. Jest to fundusz żywy. Dlaczego żywy? Ja się cieszę bardzo, że nasi e, e, praojcowie, to tak za mocno powiedziane, ale założyciele tego funduszu mieli naprawdę zdrowy rozsądek.
Bo zamiast na tysiąclecie Polski chrześcijańskiej tutaj w Kanadzie budować jakiś pomnik niesamowicie wielki, potężny, który podeszlibyśmy i widzieli, zdecydowali się, że zebrane pieniądze na to tysiąclecie po milenium, na milenium Polski, będzie to pomnik żywy. A więc były zbierany był fundusz, płacony do banku, stworzona specjalna, korpor- specjalna korporacja i dochód z tego funduszu jest rozdawany rocznie, a teraz dla studentów we wrześniu, w październiku, a na wiosnę dla bibliotek, dla polskich szkół, dla grup i organizacji, które potrzebują jakiegoś wsparcia. Żywy, ponieważ ciągle wspomaga, chociażby w drobny sposób, ale studentów studiujących. I to jest naprawdę godne uwagi. Ja się bardzo cieszę, że to zrobili i zawsze popierałem i popieram Fundusz Milenium Polski Chrześcijańskiej, bo inwestuje, inwestuje w przyszłość naszej młodzieży i następnego pokolenia. Niektórzy z was, ich tutaj nie ma, studiują medycynę w Polsce i będą, będą lekarzami. A, i wrócą na pewno przez Stany Zjednoczone, przez rok czy dwa, czy coś z powrotem wrócą, bo znam niektóre osoby doskonale z naszej parafii. Powiedzieli, proszę ojca, ja wracam tu do Toronto. Ja będę tutaj lekarzem, tak jakby pani Czajkowska, czy tam inni. I to jest coś pięknego. Ci młodzi ludzie będą inwestować właśnie w nasze polonijne środowisko. A teraz na przykład, no żeby się dostać do lekarza, mój ty, Panie Boże, to jest prawie, że niemożliwe do polskiego lekarza. Tu rodziny niektóre przychodzą do mnie, błagają, mówią, ojciec ma chody, niech ojciec poprosi tego jednego, tego drugiego. Także e, bardzo jestem z, z tego wdzięczny i, a, i się cieszę, e, że ten fundusz istnieje i działa. Teraz dam e, mikrofon panu Chabrowskiemu, e, a później Zbyszkowi, bo on jest tym głównym finansowym menadżerem, także on będzie to rozdawał po, po kolei wszystkich, bo e, prezes K P K Toronto.
Dziękuję, ojcze Januszu. Po tym miłym i, i konkretnym wprowadzeniu. Niektórzy historię znają, niektórzy nie. Wydaje mi się, że jest ważne, żeby przypominać, że Fundusz Milenium właśnie po to jest, żeby pomagać Polonii. Także szanowni Państwo, drodzy studenci. Cieszę się, że widzę Państwa zebranych tutaj na, tak licznie na dzisiejszej uroczystości. Pogoda nam troszkę pokrzyżowała plany, ale tym bardziej dziękuję uczestnikom za przybycie.
Na wstępie chciałem serdecznie pogratulować rodzicom i dziadkom, bo dziadkowie i babcie są bardzo ważni. Bez waszego zaangażowania, bez waszego udziału w wychowanie waszych dzieci nie mielibyśmy dzisiaj tutaj tak licznej grupy. Mam tutaj do was gorącą prośbę. Przekazujcie dalej waszym dzieciom i waszym wnukom fakty. Jak ważne jest bycie aktywnym członkiem Polonii, jak ważne jest być dumnym ze swojego pochodzenia, jak ważne jest, abyśmy zawsze i wszędzie podkreślali nasze osiągnięcia i nasze związki z krajem. Dla emigrantów, tak dodam od siebie jeszcze na gorąco, dla emigrantów pierwszej, że tak powiem, tej pierwszej fali, no Polska jest naszą ojczyzną. Dla dzieci, dla wnuków może już nie jest ojczyzną, ale dalej jest, wydaje mi się, ważnym, ważnym krajem. Wykształcenie, edukacja młodego pokolenia, najnowszej generacji naszej Polonii jest we współczesnym świecie niezwykle ważna. Jest też formą obrony i propagowania, szczególnie propagowania dobrego imienia Polski i Polaków. Według starego polskiego powiedzenia, jak nas widzą, tak nas piszą. Jesteście w pewnym sensie ambasadorami nas wszystkich, nas, Polonii w środowisku kanadyjskim. Teraz szkolnym czy uniwersyteckim, a później zawodowym. Nie jest przypadkiem, że stypendia fundowane są przez Fundację Milenium i są też ściśle związane z Kościołem, z naszym Kościołem. Kościół zawsze odgrywał bardzo ważną rolę w życiu Polaków, w życiu Polonii, nie tylko jeśli chodzi o sprawy ściśle religijne, ale również życie kulturalne i tutaj chcę to mocno podkreślić, nasze sprawy patriotyczne. Wchodząc w życie, pamiętajcie o swoich korzeniach. Kultywujcie bliskie związki z ojczyzną waszych rodziców i dziadków i godnie reprezentujcie nas wszystkich Polonią w przyszłości. Liczymy na was. Życzymy wam wielu sukcesów, wielu wspaniałych osiągnięć we wszystkich dziedzinach waszego życia. W imieniu Kongresu Polonii Kanadyjskiej, Okręgu Toronto, szczęść Boże. Powodzenia.
Tylko jedno, co, co ja przemówienie mam, to jest przyjęcie tej koperty ma pewne wymagania. Closer, closer. I to wymaganie jest takie, że poprosimy, żeby student czy studentka podeszli, odebrali kopertę, przedstawili się, nam powiedzieli, co studiują i jakie mają cele na przyszłość. Czy jest Agata Bedwianek?
E, tatuś jest, Mariusz.
Tatuś jest.
Tak.
To tatuś nam przedstawi.
Ale on, on jest bardzo wymowny, przewodniczący Rady Parafialnej, to nie ma problemu.
Gratulujemy, gratulujemy. Proszę przekazać życzenia Agacie w takim razie.
Dziękuję bardzo. W imieniu córki chciałem bardzo serdecznie podziękować. Agata studiuje e, nauczanie początkowe, Early Childhood Education, i mam nadzieję, że będzie Przyczyniać się do kształcenia młodzieży przyszłości i będzie to robiła na chwałę Boga, ojczyzny i ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Agata wyjechała, akurat to mogę zdradzić, pojechała do, na specjalny workshop młodzieżowy do Stanów Zjednoczonych z wieloma e, młodymi osób tutaj z Toronto, z Mississaugi.
Czy jest Natalia Burek?
Natalia Burek? No to nie dostanie.
Wydajemy w takim razie sami, tak?
Dobrze.
Emily Cieszek?
Jest.
Emily, wręczamy Ci. Mam nadzieję, że będziesz godnie reprezentowała Polonię w przyszłości.
Dziękuję. Um, ja będę studiować psychology i chcę być uh, psychologist.
Zgadza się.
<laughs> I to wszystko.
Maria Czajkowska?
E, nie, ona kończy ostateczny egzamin e, lekarski w Polsce i będzie za miesiąc czasu tutaj.
Jakub Fischer?
No, Jakub, wręczam Ci.
O, dziękuję.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Dziękuję. To mam na imię Jakub Fischer, studiuję biotechnologię na Uniwersytecie w Toronto i planuję kontynuować studia i pójść na magister.
Brawo.
Dobrze.
Gratulujemy.
No to musi być dobry w chemii, nie? I w tych różnych rzeczach, czego ja strasznie nie lubiałem w szkole, jak studiowałem w high school.
Jakub Grygartowicz?
Gratulujemy. Wręczamy. Proszę bardzo.
Mam na imię Jakub Grygartowicz i studiuję, um, jak to powiedzieć, General Biology, a specjalnie robię genetykę i robię Pharmaceutical Science. I mój plan jest, żeby zrobić uh, masters i doktorat dostać.
Uuu, brawo, brawo. Trzymamy kciuki.
Gratuluję. Ciężki kierunek, ale to widać, że nie na darmo masz dobrą głowę.
Emilia Hołowka?
Emilia jest.
Gratulujemy. Wręczamy.
Mam na imię Emilia, studiuję psychologię i chcę być um, albo psychologist, albo e, uczyć dzieci.
Może psychiatrist.
Gratulujemy. To mamy drugą osobę w tym samym kierunku.
Wiktoria Korlicki?
Nie ma. Nie dostanie.
Angelika Kuzma? Też nie ma?
Też nie ma.
Dostaną, tylko pocztą.
E, Krzysztof jest. Nydza, Krzysiu.
Krzysztof Kuzma?
Krzysztofie, wręczamy Ci i gratulujemy oczywiście. Proszę bardzo.
Ja studiuję teraz na Straż Pożarna, Pre-Service Fire, i moje plany są w tym roku skończyć studia i zaczynać moje Pre-Service Testing, F P A T i no, O F A I.
Brawo.
I to troszkę czasu zajmie, ale mam nadzieję, że w następnym roku dostanę do Toronto Fire Services.
Daj nam telefon, jak będziemy się palili, to dzwonimy do ciebie, tak?
Dziękujemy.
Dobrze. Zrobi się. Dobra, dzięki.
Gdzie jest twoja siostra Catherine?
Jest, jest Kasia.
Catherine, Kasia, gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Wręczamy, proszę bardzo.
Okay. E, dziękuję bardzo za ten stypendium i za wyróżnienie. Mam na imię Kasia Nyca i ja uczę, e, studiuję pielęgniarstwo i mam nadzieję, tak, <laughs> i mam nadzieję, że będę pracować albo z dziećmi, albo może w emergency.
Mm, o, też potrzebujemy. Może ze starszymi jak my. To by, to by było ważne, właśnie, dokładnie.
No, szczególnie teraz, kiedy jest taki wielki kryzys w medycynie i w szpitalach, to te, właśnie ten zawód jest niesamowicie potrzebny.
Michał Osowski?
Jest Michał.
O, Michał, tutaj ściskam Ci prawicę. Już tyle razy Ci gratuluję, prawda, bo my prawie jak rodzina, prawda? Tak, proszę bardzo.
Ja nazywam się Michał Osowski, ja studiuję informatykę na University of Waterloo. Ja zamierzam w przyszłości coś w tym kierunku, jakimś programerem być.
Dziękujemy.
I Oscar Osowski?
Brat.
Tak, tak. No, Oskarze, gwiazdor oddziału Toronto K P K. Proszę bardzo, wręczam i gratuluję.
Dziękuję. Nazywam się Oskar Osowski, jestem na, to, studiuję inżynierię komputerową i w przyszłości planuję no, w tym pracować, coś z komputerami roba, robić, programowaniem, takie rzeczy.
Więc jeśli ja mam problem z komputerem, coś mi tam nawala i, i nie wiem, jaki guzik naciskać, to pi piszę do Oskara, mówię: Oskar, wpadnij na oranżadę. A mi będę, proszę ojca, za dziesięć minut.
Ja w zasadzie dodam, że bez Oskara mielibyśmy duże problemy w Kongresie Polonii Kanadyjskiej, w oddziale Toronto z obsługiwaniem naszej strony, strony internetowej, na którą zresztą Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo.
Weronika Płonca?
Weronika, Weronika, proszę bardzo. Gratuluję. Gratuluję.
Dziękuję. Nazywam się Weronika Pląsak. Jakby ja jestem z Ukrainy, jak ojciec Janusia, ale mam pochodzenie polskie, posiadam kartę Polaka, bo moi są dziadkowie byli Polakami. Na uniwers- studiuję w Seneca College Business Analytics w I T i planuję jakby pracować w tej branży, zajmować się głównie nauką w I T. Dziękuję.
Ja, ja ją podziwiam, Weronikę. Ona jest sama, przyjechała do, zaledwie osiem miesięcy temu, tak? Czy rok?
Sześć.
Sześć miesięcy, o, bo to jeszcze przesadziłem. Sześć miesięcy temu przyjechała do Kanady sobie, no, niesamowicie, powiedzmy sobie, praktyczna dziewczyna i sobie poradziła i już je, i, zarejestrowana jest, już idzie na, na studia, studiuje i to szczególnie dla niej, no, to jest niesamowita wielka, wielka pomoc, bo no, przyjechać z Ukrainy, doskonale wiemy, co się w tej chwili tam dzieje, a ona jednak się nie poddaje, w depresję nie wpada, tylko idzie bardzo mocno, szybko do przodu i gratulacje, wszystkiego najlepszego.
Trzymamy kciuki.
Kinga Rancho. Nie ma. Nie, nie ma Kingi. Szymon Sorbia.
Ale mama powinna być, albo tak, jest mama. No.
Mamie Szymona wręczamy, gratulujemy.
Teraz możesz powiedzieć o Szymonie.
Właśnie, i to dużo.
Tak.
To same dobre rzeczy, mam nadzieję.
Jestem mamą Szymona Sorbian. Szymon nie mógł dzisiaj przybyć z powodu obowiązków, które pełni w seminarium.
Obowiązków.
Jest klerykiem na szóstym roku u świętego Augustyna. So, miejmy dobrą nadzieję, że będziemy mieć...
Już za rok. Półtora. <laughs>
Bóg święty wie, ale jak najszybciej, że będziemy mieć jednego więcej kapłana w Polonii Kanadyjskiej.
Mam nadzieję, że zostanie w Toronto.
Tak, jest przeznaczony na diecezję Toronto także i chciałam podziękować Milenium za, za dzisiaj i za lata przeszłe, za no, taką pomoc dla Szymona. I chciałam podziękować ojcu Januszowi za pomoc od zawsze, od zawsze dla Szymona. Także ojcze, Bóg zapłać, ojciec zawsze jest.
Dam ci już haga.
Schowaną zawsze Także Bóg zapłać i jeszcze prosiłabym wszystkich o modlitwę za
Dziękuję. Dziękuję.
Modlitwę, oczywiście.
Szymona i bądźmy dobrej nadziei. Bóg zapłać.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.
Więc e, faktycznie e, trzeba być w dzisiejszym czas, w dzisiejszych czasach bardzo odważnym, a żeby no, e, na głos powołania odpowiedzieć. Szymon odpowiedział tutaj w Kanadzie, a tutaj studia od samego, od samej maleńkości wszystkie robił, szkoły skończył i jest w seminarium Świętego Augustyna w Toronto. No dzisiaj akurat mają spotkanie Come and See, nie mógł, nie mógł być, ale tak jak już mama powiedziała, wkrótce będzie, e, wszystko dobrze pójdzie, to będzie miał diakonat, a więc święcenia i będzie pracował gdzieś tutaj w, w, w archidiecezji Toronto, bo do niej jest przeznaczony. Także gratulacje Elu e, dla Szymona i dla ciebie dla wszystkich.
Ostat, ostatnia nasza koperta Justyna Terka.
Jest Justyna.
Gratulujemy, wręczamy i słuchamy.
Okay. Um, mam na imię Justyna Terka. E, studiuję biologię i Environment and Health przy Uniwersytecie w Toronto i bym chciała w przeszłość, przyszłość um, e, iść w kierunek e, stomatologii.
Uuu,
Gratulacje. To by były wszystkie podania. Jak wspomniałem, wszystkich tutaj z naszego środowiska. Było siedemnaście, które zostały zatwierdzone. A chciałbym jeszcze Oskara poprosić tutaj, żeby przyszedł i w imieniu was wszystkich podziękował za otrzymane, o, Oskar się przygotował pięknie, za otrzymane stypendium. Chodź tutaj, Oskar.
Dobrze?
Dobrze.
Trzymać się.
Nie, sobie poradzę. Szanowna dyrekcjo Funduszu Wieczystego Milenium, drodzy kuratorzy. Nazywam się Oskar Osowski. W imieniu wszystkich nagrodzonych dzisiaj stypendystów pragnę bardzo serdecznie podziękować całej dyrekcji, wszystkim kuratorom oraz wszystkim szlachetnym darczyńcom, którzy przyczynili się do tego, że my, studenci wyższych uczelni, jesteśmy wspierani finansowo w naszym dążeniu do wymarzonego celu. Dziękuję bardzo za wybranie nas i zaufanie, jakim wszyscy Państwo mnie i wszystkich obecnych tu studentów obdarzyli. Wyrażając swoją ogromną wdzięczność za wsparcie, jakie dostaliśmy od fundacji i serdeczne życzenia powodzenia na studiach, czujemy się jeszcze bardziej zobligowani do dalszej nauki, jak też do promowania kultury naszych przodków w Kanadzie. Ja od siebie obiecuję, że zrobię wszystko, aby dalej być dobrym studentem, potem pracownikiem i że nigdy nie tylko nie zapomnę o swoich korzeniach, ale zawsze będę dumny ze swojego polskiego pochodzenia i nieustannie z całego serca będę wspierał organizacje polonijne. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Zależy nam, nam bardzo, żeby jednak stopniowo ta nasza młoda generacja polonijna przejmowała tą pałeczkę od nas, starszych, żeby życie organizacyjne polonijne naprawdę dalej kwitło, albo przynajmniej było na tym poziomie, na którym było kilkadziesiąt lat temu i kilka lat temu i teraz. No bo przyznam się, że mamy troszeczkę, nazwijmy to, mały kryzys.
I naprawdę zależy nam na tym, żeby jednak te młode siły, młoda generacja jak najbardziej aktywnie włączała się do życia polonijnego. I to nie musi być wcale polityka. To mogą być, to może być działanie w wielu, wielu dziedzinach. W dwudziestym pierwszym wieku jest bardzo ważne, żebyśmy jednak prezentowali się jako młoda, zawodowa, że tak powiem, Polonia jak najlepiej wobec środowiska kanadyjskiego. To mogą być osiągnięcia naukowe, to mogą być osiągnięcia artystyczne, sportowe czy społeczne, ale ważne jest, żeby społeczność kanadyjska postrzegała nas jak najbardziej pozytywnie. Szczególnie jeśli chodzi o Polskę, są to sprawy bardzo, bardzo istotne. Także jeszcze raz dziękuję Wam, dziękuję rodzicom, dziadkom, bo bez naszego, że tak powiem, ogólnego wysiłku na pewno, na pewno nie byłoby tak łatwo. I żeby to nie był tylko jeden dzień, ja z przyjemnością widziałbym Was w organizacjach, bo rzeczywiście organizacje mamy bardzo szacowne, niektóre z nich są nawet dosyć, nazwijmy to, finansowo zasobne i krótko mówiąc, chcemy przekazać tą pałeczkę młodemu pokoleniu. Jeszcze raz Bóg zapłać, dziękuję bardzo i z wiarą w dobrą przyszłość, no, działajmy razem. Ja mogę, ja mogę mówić bez, mam głos donośny.